Mm. Mm.
Takie dobre? A co ty jesz? Co to jest?
Niam, niam.
No mniam, mniam, ale jak to się nazywa? Banan? Co?
Wow, wow.
Jak to się nazywa, powiedz? Powiedz orange. Ej.
O, jak.
Ślicznie. A powiedz jabłko.
Go.
A powiedz banan.
Banana.
Powiedz baran.
Banana.
A powiedz koza.
Kocia.
A powiedz Kamil.
Ciocia.
Nie, powiedz Kamil.
Ciocia.
Ciocia, powiedz Kamil.
Ciocia.
No ciocia, ciocia, powiedz Kamil.
Ciocia. Ciocia.
<laughs> A powiedz I love you.
Ciocia. Alolu.
Pięknie. A zrób ładnie papa. Powiedz bye.
Hi.
Zrób ładnie bye. Idziemy na huśtawki. No.
U.
Zrób ładnie bye.
Bye.
Bye.